Cześć, witajcie. Dzisiaj opowiemy sobie o myszce Roccat Savu, czyli najtańszym przedstawicielu gamingowych myszek w całej rodzinie produktów Roccat. Zaczniemy od tego, że otrzymujemy myszkę zapakowaną w kartonowe pudełko i taką foliową wkładkę, jak widać na załączonym obrazku. To sobie od razu ściągniemy, bo się odbija lampa od tego. Mamy samą myszkę. Mysz ma dosyć ładne, estetyczne, czarne pudełko z wymienionymi wszystkimi opcjami, jakie ten gryzoń oferuje. Od razu przy samej nazwie widzimy multicolor, czyli generalnie możemy sobie kolory podświetlania myszy zmieniać. Pudełko nie jest standardowe, że tak powiem, nie jest ono w kształcie prostopadłościanu, jeden z boków jest nieco ścięty, ale ogólnie zamysł jest całkiem fajny. Duży plus za to, że znajdziemy polskie, że tak powiem, informacje na pudełku, co nieczęsto zdarza się w przypadku innych producentów. Mimo wszystko, że myszki dosyć prosto się obsługuje, to jest to niezaprzeczalny plus. Informacja z tyłu, że otrzymujemy, że na pokładzie myszki znajduje się 544 KB pamięci, czyli to jest pamięć, w której przechowywane są wszystkie ustawienia makr, wszystkie profile myszy. Mysz ma 4000 DPI maksymalnego, ale o tym za chwilkę. Najpierw przejdziemy do rozpakowania, o ile mi się to uda. Posłużę się nożykiem. O, z tyłu będzie chyba łatwiej. Pudełko idzie na bok. Jak widać, instrukcja obsługi, instrukcja instalacji sterowników, obsługi tych sterowników. Coś, co nam potrzebne nie będzie, bo na tym, jak już wcześniej powiedziałem, skupiał się nie będę. Mysz dalej ma plastikową osłonkę, więc ją również ściągamy i wyciągamy gryzonia. Widzimy teraz myszkę w pełnej okazałości. Jest to, że tak powiem, pokryta warstwą chropowatego plastiku po bokach w celu, że tak powiem, antypoślizgowym, żeby nasze palce przy drastycznych ruchach szybkich nie przeskakiwały. Góra natomiast jest pokryta jakby delikatnie gumowaną farbą. Co za tym idzie, nie mieliśmy jeszcze takich przypadków, natomiast farba tego typu Na niektórych myszkach potrafi schodzić po jakimś czasie. Jest to również zależne od tego, jaki kto wydziela pot. Jeden jest bardziej kwaśny, inny mniej. W zależności od właśnie takiego potu ta farba różnie reaguje. Spód myszki prezentuje się tak. Widzimy tutaj dwa duże ślizgacze, które są na tyle wysokie, że po położeniu myszki tylko one stykają się z powierzchnią podkładki, nie, cały spód pozostaje, że tak powiem, delikatnie uniesiony. To, o czym warto wspomnieć, to fakt, że myszka posiada sensor Avago A3090, czyli to jest uznawany za jeden z najlepszych sensorów optycznych na rynku, który znajduje się m.in. w myszkach CM Storm Alcor, czy też w Saitek Rad serii trzeciej. Sensor naprawdę precyzyjny, polecany przez wielu graczy. Jak już wcześniej powiedziałem, jest to sensor optyczny. Mamy tutaj 5 przycisków, czyli klasyczne dwa, roleczka i dwa klawisze boczne. Dzięki załączonym sterownikom możemy sobie myszkę skonfigurować pod nasze wymagania. Mianowicie mamy możliwość utworzenia 5 profili, a dzięki technologii Easy Shift do każdego z przycisków możemy przypisać dwie funkcje. Ułatwia to pracę, ułatwia to rozgrywkę. Z tyłu znajduje się panel, który możemy, że tak powiem, podświetlić w dowolnym kolorze. Co ciekawe, mamy również możliwość ustawienia w sterownikach opcji, aby głosowo, znaczy nie głosowo, kolorystycznie powiadamiano nas o zmianie profilu. Całkiem dobre rozwiązanie, żeby nam się, powiedzmy, nic nie wyświetlało na ekranie, wyświetla nam się inny kolor po prostu, który sobie ustawimy. Informuje nas to o zmianie DPI, o zmianie profilu, czy też innych parametrów myszy. Przewód w oplocie, nie będę go tutaj, że tak powiem, rozwijał. Dosyć długi jest na pewno. Nie ma pozłacanego wtyku, klasyczny wtyk, ale z logo Roccat, fajnie się prezentuje. Oplot sam w sobie dosyć, że tak powiem, dobrze zbity, gruby. Całkiem dobrze się ta myszka prezentuje. Nie wygląda przede wszystkim tandetnie. No, w tej cenie, w której ona jest dostępna, czyli to jest 129 zł aktualnie. Myślę, że ciężko jest dostać lepszą myszkę od znanego producenta, która oferowałaby dobry sensor, przełączniki Omron, co też jest również ważne, czyli dosyć spora wytrzymałość. Ja od siebie taką myszkę polecam. Jeżeli chodzi zaś o reklamację, potencjalnie, mimo że ta myszka jest najtańsza, najmniej reklamacji na nią wpływa, rzadko się cokolwiek w niej psuje, a jeżeli coś się psuje, to najczęściej jest to scroll, czyli generalnie usterka znana z myszek Roccat Kone. Natomiast, tak jak mówię, biorąc pod uwagę ilość sprzedanych sztuk, Te reklamacje są naprawdę znikome i praktycznie nieodczuwalne. Myślę, że każdy, kto sobie zakupi taką myszkę, będzie zadowolony. Mysz jest przystosowana do praktycznie każdej dłoni. Ja mam dłoń dosyć dużą, natomiast można sobie spokojnie położyć. Sięga ona mniej więcej gdzieś dotąd, jak widać. Nie zakrywam całą dłonią. Bardzo pozytywna myszka, od siebie polecam. Jeżeli Wam się spodobało, kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał na YouTubie, zalajkujcie nas na Facebooku. Do zobaczenia przy okazji kolejnych filmików. Trzymajcie się, cześć!